Cześć, tutaj Łukasz z kanału Lukaka3, a tutaj powrót The Champions. Lecimy! Jesteśmy już po wtorkowych spotkaniach Ligi Mistrzów. W pierwszym spotkaniu Atletico Madryt u siebie na Wanda Metropolitano wygrała z Liverpoolem, który jest uznawany za tegorocznego faworyta do wygrania Champions League. Saul strzelił już tą bramkę po rzucie rożnym w czwartej minucie. No i Diego Simeone wypełnił plan minimum. W defensywie bardzo dobrze się sprawowali. No i zaliczka jest na Anfield 1-0. Na pewno to nie jest dużo, no ale gra defensywna Atletico Madryt przyzwyczaiła nas, że może to wystarczyć, chociaż jak wiemy z poprzedniego sezonu Liverpool na Anfield jest groźny, więc dwumecz zapowiada się jeszcze ciekawiej. W drugim spotkaniu wtorkowym Borussia Dortmund podejmowała u siebie Paris Saint-Germain. W pierwszej połowie spotkania było to bardzo słabe widowisko obu drużyn, lecz druga połowa już pokazała, że na pewno czeka nas jeszcze fantastyczne emocje. Borussia Dortmund wygrała to spotkanie 2-1 po dwóch bramkach Haalanda. Jest to już 10 bramek młodego piłkarza w tej edycji Ligi Mistrzów. No i strzela jak na zawołanie. Bramkę dającą oddech Paryżanom na wyjeździe dał Neymar po asyście Kyliana Mbappé. No i na pewno rewanż w Paryżu jeszcze wyłoni ciekawsze emocje tego dwumeczu. No i na pewno Paryżanom będzie lepiej odrobić wynik tylko 1-0 u siebie niż 2-0.
Meczu PSG z Borussią Dortmund zasłużenie wygrali gospodarze po dwóch bramkach Haalanda, ponieważ Borussia wyraźnie była lepsza i w drugim meczu stawiam na awans Borussii Dortmund.
Jesteśmy już po środowych spotkaniach Ligi Mistrzów, gdzie Tottenham Hotspur podejmował u siebie RB Lipsk. Drużyna z Niemiec wygrała to spotkanie 1-0. Strzelcem bramki został Timo Werner. No i RB Lipsk ma bardzo dobrą sytuację przed rewanżem, ponieważ grają u siebie i tylko dobra dyspozycja Hugo Llorisa pozwoliła przegrać ten mecz 1-0. Czarnym koniem tych rozgrywek Ligi Mistrzów może być Atalanta Bergamo, gdzie pokonali u siebie Walencję aż 4-1. Bramkę honorową dla Walencji strzelił Denis Czeryszew. No i bardzo dobra dyspozycja bramkarza Atalanty pozwoliła uchronić przed większą ilością strat bramek. Zobaczymy, jak spiszą się oni na wyjeździe w Hiszpanii, chociaż moim zdaniem może być to czarny koń tych rozgrywek.
Witam Państwa. Zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz. No i nara!